Witam was w kolejnym odcinku, tym razem z mojej perspektywy na moim kanale, bo Lence się nie chciało edytować i będę na nią tak mówić.
Odcinku. Um, no i tak, ja dopiero skończyłam mój odcinek.
A! Boże! Wiesz, jak mnie wystraszyłaś? Ja słyszę zombie i ty na mnie spadasz. On ciebie goni, nie? Dlatego ja ci nie pomogę.
O! Łuk.
Boże, myślałam, że diamenty znalazłam. A, lekkie cheaty. Weź mnie nie strasz może, co? O, redstone?
Nie.
Zbierać redstone czy nie? A ty tu idziesz, gagatku jeden.
Moje!
<gasps> Ale zarąbiste!
Co znalazłaś?
O shit. Nie!
Minecraft edycja próbna? Co?
Co?
Co? Ej, ty znalazłaś tą strukturę!
No tak, ale ja nie będę w to grała. Ja, ja, znaczy nie będę w to grała. Ja tam nie idę teraz, nie? Żeby nie było.
Nie ma problem. Ej, dawaj, ej, nie, i mam, czekaj, zabij mnie, ja pójdę po nasze łóżko, twoja połowa.
To zgiń.
Bo idziemy, no to, no to zabij mnie, bo ja teraz nie mogę.
Ja mam trik. Taki.
O Boże, dobra, umrę tego szkieleta, chodź.
Co ty robisz?
O, mam wiadro, wodę, wiadro z wodą.
Super! O! Upsi dupsi. Trochę wyżej trzeba iść. Nie wiem, co tam się dzieje.
No chodź tu, wróć tu do mnie. Ej, wróć tu, na dół, gdzie jest ten ten.
Co wróć się? Ja tu od góry ich ten, nie?
Ej, nie, może lepiej, ej, może lepiej, aby jedna osoba, lepiej, aby jedna osoba miała łóżko, czyli ja.
No. Uważaj!
No.
Uważaj!
Gdzie ty, jak tu weszłaś? Jak tu stąd wyjść?
No normalnie schodkami. Ja będę od góry.
Przywiozłam sobie moje łóżko.
A! Dobra, ale nie, oni się sami strzelają. Oni się sami strzelają. To poczekaj, aż się wszyscy zabiją. Ci, co ten się strzelają. No szkurde! <clears throat> Ej, bo nie mam żarcia, to jest problem.
To było? Ja mam. Dać ci?
To daj, daj trochę.
Masz ile? Masz dwa. Mam tylko jeden zostanie.
No!
Kurde.
Oddawaj to. Ty już straciłaś zbroję?
Co? Ty, faktycznie. A nie, ja mam w ekwipunku.
No to nie strasz.
Boże, poczekaj, mi się papierek przyklei, przykleił do mnie.
Dobra, wiesz co? Mi się wydaje, że możemy już iść. Jakby ja mam tarczę, trudno. Ja raz się żyję. Masz tu spawn pointa. Tylko ja wykopię sobie węgiel.
Nie rób węgiel, debilu, to jest złoto.
Znaczy nie węgiel, tylko złoto. Czyli złoty węgiel. O tak.
No to tego jeszcze nie słyszałam.
No nie. O!
Padam!
O Boże!
Ja nie spadam.
Em, dobra, może się poczekajmy, aż się oni wszyscy tu zabiją. Co? Tak będzie najlepiej, bo oni się sami strzelają. Polecam zaczekać. Ja sobie w tym czasie pochodzę.
Ła! Ja się przestraszyłam.
Ty co jest? Ma... Co to jest drewno? Aha, to jest mineshaft. Dobra, ty... Wiesz co? Ja pój-, pój-, pójdźmy najpierw do mineshaftu, może znajdziemy ten... Diamenty. Możesz mnie nie bić?
O!
O, pochodnie! Noż ty... Dobra, ja sobie wezmę tory. Taka jesteś. I idę w drugą stronę.
Proszę walu. Nie, umieram. Idź stąd.
Ej, wiesz co znalazłam?
Węgiel.
Ciem... Nie, no tak, węgiel. Chciałam powiedzieć, że ciemne diamenty. Czyli po prostu węgiel. Ona im tak.
A ja mam już dwa.
Znaczy, o, bo tutaj jeszcze jest ten, jeszcze taki trochę jaśniejsze diamenty, zwane lapisem.
To jest lazuryt.
Lapis.
Mnie to się nazywa lazuryt.
Lapis lazuryt. To to samo, jedno i to samo.
Dobra, u ciebie jest lapis, u mnie jest lazuryt. Żyjemy w zgodzie.
Tak. O, jakie fajne tory!
Boże!
Biorę.
Lawa!
<clears throat> Słyszę zombie i to jest problem.
Gdzie ty no?
Znalazłam diamenty!
Gdzie ty jesteś?
Nie wiem, ja w kompletnie inną stronę niż ty poszłam. I tu słyszę same potwory.
Gdzie to?
U, potęga stali tu jest. O! Boże. Możesz we mnie nie wchodzić? Wiesz, jakiej za-, wiesz jakiego zawału ja dostaję, jak to robisz?
Dlaczego? Jak ty masz zawał coś, że ja w ciebie wchodzę? What the fuck?
No normalnie, bo ja myślę, że to jest potwór. Jakiś dziwny.
Aha.
Bo ty masz takiego skina u mnie.
Aha.
Dobra, idziemy ten, do nich.
A to, to jak ja mam przepe... O, spawner! Szachuję wszystko!
Ej, pomóż mi.
Kurde, to jest pająków!
Help me.
Sorry, walnęłam cię. No ja szachuję, mówiłam, że szachuję, ty...
Nie, ja ci biorę. To same śmieci, tu nic nie ma, tylko jeden węgiel.
Uważaj! No. O, to się przyda. Ja, ja tu śmieci wywalam.
Tu jest też jeden węgiel. Są też te, te, te rzeczy, co dostałaś tam. No pomóż mi, bije!
No to go zabij!
A ja mam pół H P!
Nie mogę w niego trafić. Te!
Jak on się tu zrespił?
No spod tego wychodzą, chodź na dół, chodź szybko.
Zadźgałam go.
A, bo tu jest spawner, nie? No.
Mam jedno H P. Nawet nawet nie całe.
No to super. O nie! Tak wkurzające. Nie gadaj, że się na stalagmit nadziałaś.
Jak ja umarłam, dostałem minutę. Ej, dobra. Ogólnie ja jestem w tym, tym gdzie są szkieletem. Ich jest mało już. Nie ma ich tak dużo.
Dobra, to ty tam idź. Ale mów jak coś super.
Ej, może, ej, muszę sobie tarczę zrobić.
To se zrób.
No co zrobię? A nie mam tego piecyka, by przypalić.
To wykop y, ten. Wykop kamień. No to może być ten nawet...
Nie, nie mam.
A wiesz, że to może być ten ciemny kamień.
A wiesz, że ja już dawno, ja miałam piecyk.
A.
Skraftowałam. Ile ja potrzebuję na tarczę?
No jedno żelazo i y, parę drewna. Nie wiem ile dokładnie.
No to jeszcze... No to już zrobiłam. Mam już tarczę.
To jest mnóstwo spawnerów. A!
Nie wiem, co tam się dzieje niestety.
Padaj ty! No bo to jest mnóstwo spawnerów i mi się nie podoba.
O nie, ja tu spadłam. Ej, ratuj mnie!
To.
Ich są milion ich.
No co jest? Trzy spawnery? W jednym tym? Jak na razie, nie?
Pomożesz mi?
A! Ja się zgubiłam tu.
Dobra, zaczęłam siebie strzelać.
Zaraz do ciebie przyjdę i nie mam jedzenia.
Pomóż! Nie mam, ja nie, ja umieram.
Ale ty masz spawn pointa, ja nie.
Proszę się tepnij szybko do mnie. To ucieknie szybko, bo ich jest malutko już. Tylko tu spadłem ich, niszczę go.
Um, No, ale nie mam jedzenia. I chodzę mega wolno teraz.
Dobra, ja się zabudowałam.
To poczekaj.
I niszczę ich ten.
Ja zwiedzę cały tu mineshaft. Jak znajdę coś do jedzenia, to zjem i do ciebie przyjdę.
Ja mam jedzenie.
Ile?
No jedno ci mogę dać.
No to nie starczy, bo ja mam ten.
A ja mam pieczone.
No pieczone wiem, że masz.
Ej, nie, się, ej, nie mogę ich...
<gasps> Ej, ty znalazłam diamenty! Tylko muszę trafić do wody.
Ej, nie mogę wykopać ich tego, spawnera.
Dobra, to ten odcinek jest na razie interesting.
Ej, on trwa już.
A ja nie wiem, nie będę sprawdzać. Tak po prostu.
Myślę, wytniesz to.
Ech. Bo ja doszłam do takiego fajnego miejsca, gdzie jest mnóstwo lawy, nie? Um.
No nie, ja już byłam przy końcu, mi się kamerka przesunęła.
Co ci się stało?
Kamerka mi się przesunęła, już byłam przy końcu do wykopania tego spawnera.
Ale nie wykopuj ich!
Uff. Ja muszę, bo będę się spełnić.
No ale słuchaj, wiesz jakie fajne rzeczy z tego dostajesz? Nie?
Ale tylko jeden.
No ale to i tak strata.
A tam życie.
Dobra, więc co, ja się spalę w lawie.
Tepnij się. No weź tam porób rzeczy i się do mnie tepnij.
Ym, I poszukam jedzenia.
Dobra, to idź na polowanie. Ja się męczę.
Tylko że ciężko mi jest cokolwiek... O, tu są dużo świnek, dobra. Biedne świnki Pepy.
Jestem Peppa. A to mój mały braciszek George.
A jeszcze odłożę niepotrzebne rzeczy do skrzynki przy okazji.
Ile ten, ile się ten dropper kopie?
Dużo. Znaczy długo, Boże, nie dużo.
Dużo?
Długo. <clears throat>
A ile to by zajęło? Wykopanie.
Ja tego nigdy, ja go nigdy nie kopałam.
Nie kopałam!
Nigdy go nie kopałam, ale nawet diamentowym y, kilofem mi to średnio szło. Więc powodzenia. Jest inwazja creeperów. Lekka, wiesz o tym.
Robię.
Ale daję radę. Ja jestem inaczej zbudowa-, ja jestem inaczej zbudowany, ser.
Dobra. Tepam się do ciebie.
Dobra, zrobiłam z tą skrytkę. Lepiej tu nie wychodź, bo to jest na widoku. No.
Dobra, Lena. Dzień dobry. On to musi...
Otwieram się.
Widzisz, tak to się robi. O! No nieźle, wiesz? No weź, bo to rzuca na nas te czary, zaklęty. Już się zrobiło? Kurde, jeszcze jakieś zostały. Palaj się.
Podpalam to.
A tam z tamtego spawnera wzięłaś? Wszystko?
Cholera, nie chyba. To są te, te, te skrzynki na klucz.
O! Ej, dużo! Dobra, mam dwa klucze, jeszcze tam u góry zobaczę. Spawner.
Jakie klucze?
No do tych skrzynek.
A ja też chcę. Weź mi daj.
No to dam ci, będzie... Podzielimy się porówno.
Dobra, bo ja nigdy nawet nie miałam.
Jakby, a czaisz... Dobra, jak to jest takie trudne, to czaisz, że jak wypijesz sobie potkę na to, żeby mieć te... Zabiję je, bo ja mam mało H P.
Mam pół, mam pół H P.
O kurde, mam pół H P też. Weź go. Atakuj tam. I uważaj, bo się jeszcze ich zespałni. Trzymaj tarczę. To nic nie da, wiesz.
It was at this moment that he knew. He fucked up.
No, no czemu każdy z nich nam?
Bo jesteś blisko.
Dobra. Ja te otworzę.
Ja też chcę.
<gasps> No, zostawaj mi! Uważaj!
Ale na ten spawner trzeba cały ten. Tylko ja mam pół serca, nie?
No dobra. O, znalazłam. <gasps> Siekiera.
Siekiera, motykę.
Lala, jakie fajne.
Siekiera, motyka, styczeń, luty, Niemiec z Włochem gubią buty. Siekiera, motyka, linka, drut i pan malarz jest kaput.
Fajnego dostałam. O! Żarcie!
A, a za co się dostaje te klucze?
No jak się ten wszystkie moby ze spawnera pokona.
Aha.
Jaki to jest Bad Omen? Dwójka. A, to słabe. A no i jak pokonasz jakieś te Bad Omen, to dostajesz...
Ej.
To jak wiesz, to jest Bad Omen, to zależy od tego, jak jakby ciężkie, jak będzie no, to ten, to jak ci to powiedzieć, no będzie trudniej. Chodź tu, chodź do mnie, chodź do mnie, chodź do mnie.
Ja jestem gdzie indziej.
Widzę, widziałam twój... No właśnie tam chcę, żebyś poszła. Sorry. Bo ja ten, nie wiedziałam, że ty już tu poszłaś. A otworzyłaś tym kluczem? Lena, otworzyłaś kluczem?
Wzięłam to już. Ej, ratuj mnie.
Nie trafiłam.
No pół serduszka. Ja chcę otworzyć te wazy wszystkie, bo ja nie otwierałam.
Dobra, to, to ja się zajmę spawnerami, a ty się zajmij wazami.
Ile emeraldu?
O, diamenty masz.
Diamenty!
Brawo. Ja miałam, ja mam w skrzynce dwanaście.
Ile?
dwanaście.
A, ratunku!
O, trochę tych emeraldów.
O kurde, dostałam nurta.
O, fajne rzeczy dostałam. Co tu? A to sobie wezmę odpalę. Eee, żadnego klucza. <clears throat> Co mnie nie zadowala.
A mnie nie zadowalała to, że mam cały ekwipunek zapełniony.
To się weź i... A nie, ty nie możesz iść do domu teraz. No przecież...
Nie, ja odkładam te pierdoły do skrzynki.
A, no właśnie widzę. Dobra, tu jest dalej przejście, to ja sobie tu oznaczę blokiem.
Dobra.
Ja sobie na tym rusztowaniu u góry chodzę.
Kurde, siekierę utknęłam. Kurde, jaka ja głupia jestem.
Co?
Uuu, a co tu jest?
O, tu jest ta woda. O, łóżka! Patrz, mam tu łóżko. Ale nie, spawn pointa nie robię.
Nie robię spawn pointa, bo ten, bo...
Ej, dobra. Zakończmy, ej, zakończmy już twój odcinek, zakończmy już twój.
Nie.
On już długo trwa.
A trudno, że długo. Będzie taki dłuższy.
Twoje będą dłuższe.
O, chodź tu do mnie, bo tu jest kolejny ten i po drugiej stronie tu też jest. To chodź do mnie.
A ja jestem w ogóle gdzie indziej.
No to chodź do mnie.
Ja jestem tam, gdzie ten wiatr. Ja sobie
Poszłam sobie daleko.
I się, i się ten...
Daleko w dal i chowam niepotrzebne itemki.
Ja myślałam, że to zaklęte przejść, ale nie skanowali, nie lubię ich.
Eee, co tu jeszcze schować? Eh, nic.
<gasps> Ulala! Ty, groby znalazłam.
Chodź. Jakie groby?
To są groby.
Ja tu mam spawnery.
O, ciekawości.
Kurde, to jest na dole. No nie, ja ten pokój już ten kilka razy przechodziłam.
No do cholerki jasnej.
Czego to jest spawner? Ja się... O kurde, to jest szkieletów. No, spadajcie wszyscy.
Mało.
A, ten jest mądry. Myślisz, że taki mądry jesteś? Dobra, bo jest problem. Lena, problem jest.
Jaki?
Mnie z dwóch stron atakują szkielety.
Ej, bo ja muszę, ej, bo ja muszę na chwilę zatrzymać serwer.
Czemu?
Znaczy, muszę działać wyrzucić z serwera.
A czemu?
Muszę coś zrobić.
No co chcesz zrobić?
Bo się to, bo się tu coś zepsuło.
Co się zepsuło?
Nieważne. <laughs>
Co zrobiłaś?
No, zepsułam pół serwera.
Jak zepsułaś pół serwera?
No, no nie pytaj jak lepiej, tylko wyjdź.
Czekaj.
A w tym czasie zakończymy twój odcinek.
E... Nie! Kurde! Mam jedno serce.
Ja to słyszę wszystko.
Dobra, możemy zakończyć ten odcinek. Już mam dość tego. W następnej części będziemy...
U Leny.
Na, na pewno to przejdziemy, chociaż nie wiem.